Obrzydliwy atak nożownika w szpitalu w Krakowie wstrząsnął całą Polską, ale czy naprawdę może jeszcze nas to dziwić? Przecież żyjemy w kraju, gdzie nienawiść przestaje być wyjątkiem, a staje się normą. Gdzie na debacie politycznej polityk wprost mówi, że chce uwolnić Polskę od inności. Grzegorz Braun, Sławomir Mentzen i ich język, wykluczający, agresywny, pogardliwy, stają się przecież standardem, a potem jesteśmy zdziwieni, że ludzie zaczynają działać tak, jak ich polityczni idole mówią, bo przecież słowa mają konsekwencje. Hejt, który dzisiaj leje się z mównic, jutro może zamienić się w przemoc na ulicy. Nikt z nas nie wie, kto będzie jego ofiarą. A co jak przez takich ludzi ofiarą będziesz ty lub twój bliski? Przecież nie każdy atak musi być na tle politycznym. Agresja wytworzona wewnątrz człowieka rezonuje na każdy aspekt jego życia i wystarczy iskra, aby stała się tragedia. Chcesz mniej przemocy? To zacznij od tego, kogo wpuszczasz do parlamentu, bo radykalizm polityków przekłada się na radykalizm społeczeństwa. Czy naprawdę chcemy żyć w kraju, gdzie polityka wygląda jak polowanie na inność? Czy może czas powiedzieć w końcu dosyć? Co o tym sądzicie?